Jeśli tak jak my złaknieni jesteście dobrego futbolu, to dobrze trafiliście, bo dziś spodziewamy się nie lada widowiska. Zapraszamy na Mercedes-Benz Stadium. Serdecznie witamy naszych widzów. Zapraszamy do słonecznej Atlanty, gdzie na obiekcie Mercedes-Benz Stadium wszystko jest już gotowe do rozpoczęcia spotkania. Państwa dzisiejszymi komentatorami będą Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Bardzo nam przyjemnie. Dzisiejsze widowisko z pewnością będzie pełne zwrotów akcji i dramaturgii. Chelsea zmierzy się z Bayernem Monachium.
Ekscytacja kibiców na trybunach udziela się także i nam, więc nie możemy się już doczekać pierwszego gwizdka.
Kai Havertz. Number 19, Mason Mount. And number 9, Pierre.
Jacku, powiem Ci, że pomijając sukcesy Bayernu, imponuje mi, jak monachijska drużyna jest prowadzona.
Myślę, że w Bawarii odrobili lekcję z FC Hollywood w latach 90. Kłótni między Klinsmannem a Matthäusem i tyrad trenera Trapattoniego. Żaden piłkarz nie jest tu większy niż klub, a wyniki osiąga się stosunkowo niewielkim nakładem finansowym.
Jamal Musiala broni Kepa! Jak on to zrobił?
Co przygotował dla nas trener The Blues? Spójrzmy na skład. W bramce Kepa Arrizabalaga, N'Golo Kanté oraz Jorginho zagrają razem na środku pomocy. W ataku zaś zobaczymy Sterlinga, współpracującego z Aubameyangiem. Przy piłce Mount. Do Sterlinga w szesnastkę. Wciąż są w opałach, mimo wybicia. Havertz ma teraz piłkę. O nie, co tu się stało? Strata. Pierre-Emerick Aubameyang to piłkarz, który potrafi ponieść drużynę do zwycięstwa. Warto go dzisiaj obserwować.
W każdej drużynie jest potrzebny taki zawodnik, który potrafi przyspieszyć z piłką czy bez. Swoimi zagraniami dyktuje i zmienia tempo gry całego zespołu, a właśnie to potrafi być śmiercionośną bronią w starciu z każdym rywalem.
Raheem Sterling. Jak się rozwinie ten atak? Są coraz bliżej bramki. Uwaga, Mount! Ależ teraz parada Neuera. Klasa! Myślałem, że tego nie sięgnie. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Ale uwaga, jest pod presją. Tracą piłkę po tym wybiciu, czyli opłaciło się ich przycisnąć.
To purchase today's item of the game, a personalized beanie in team colors. The item of the game is available at all merchandise stands.
To podanie teraz było naprawdę niedobre. Thomas Müller. Łatwa interwencja Kepy. Kai Havertz. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Ale piłka trafia jednak do obrony. Nic z tego nie będzie. Sadio Mané. Leroy Sané. Thomas Müller. Sadio Mané teraz przy piłce. Teraz Sané! Piłka trafia w poprzeczkę. Zabrakło może centymetra. Mason Mount. Ładne minięcie. Kolejna przeszkoda pokonana.
Uwaga, Mount! No, świetnie obronione to uderzenie. Plan na teraz to dobrze wykonać ten korner i objąć prowadzenie. Ale zagrożenie wciąż jest duże. Thiago Silva ma piłkę. Nie, nie daje się zaskoczyć. Był jeden korner, a zaraz wykonają kolejny. Wydawało się, że wybije piłkę daleko, ale nadal może tu być groźnie. Doskok przeciwnej drużyny. Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie. Joshua Kimmich. Sané. Uwaga, będzie okazja! Musiala przy piłce. I Sané! Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone.
Jak widzimy po statystyce posiadania, mecz jest bardzo wyrównany. Mamy emocje, mamy akcje, tylko brak, ale musimy na chwilę przerwać.
Jakim cudem ta akcja nie skończyła się golem? Sam na sam z bramkarzem. Tu łatwiej było strzelić niż nie strzelić. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę.
Substitution for the hosts.
O i proszę bardzo, słychać gwizdek pani sędzi.
Coming off the pitch, number 29, Havertz, to be replaced by
Zaczynamy drugą połowę tego spotkania. Müller dalej jest przy piłce.
Mateo Kovacic.
Piłka pod nogami Müllera. To już Sadio Mané. Kepa bez żadnego problemu. Kante. Pierre-Emerick Aubameyang. Przed przerwą z dużej chmury mały deszcz. No sam powiedz.
Na razie prezentuje się na boisku co najwyżej średnio. Musi wykrzesać z siebie więcej. Potrzeba jakiegoś błysku, by wyjść z tego impasu.
Ależ tam niewiele zabrakło. Tylko poprzeczka.
Szkoda, bardzo ładne uderzenie. Gdyby jeszcze było celne. Czekamy na kolejną okazję.
Mason Mount. Nie musieli się teraz wysilać przy tym odbiorze. Leroy Sané. Z piłką teraz Mané. Zbliża się do pola karnego. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją.
Ostatnie pół godziny gry przed nami. Skutecznie De Ligt, dobre wejście. Jamal Musiala. Musiala przy piłce. Ma piłkę teraz Mane. Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu. Że też tego nie strzelił. Wypracował sobie pozycję, doszedł do świetnej sytuacji i pozostało tylko sfinalizować akcję.
Zawiódł w najważniejszym momencie. Tak to niestety bywa.
Piłka pod nogami Müllera. Nie patyczkuje się z tym wejściem. A teraz z piłką Müller. Joshua Kimmich. Wciąż mamy remis, a oni cierpliwie szukają okazji. Nie może chybić! Umiejętnie broni bramkarz. Wciąż nie mamy pierwszego gola meczu.
Tak jest, ciągle 0-0. Dla dobra widowiska mam nadzieję, że wreszcie ktoś tu się pomyli.
Znakomite prostopadłe podanie. Wspaniała interwencja! To powinna być bramka.
Popisał się tu znakomitym refleksem. To była naprawdę bardzo trudna piłka do obrony.
Ofiarne wejście i odzyskał piłkę. Przy piłce Mount. Kibice krzyczą, żeby strzelał. I gol! Nareszcie! A już myśleliśmy, że to się skończy bezbramkowym remisem.
Nie było wielkich emocji przez większość meczu, ale teraz mogą nam to wynagrodzić. Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Do bramki nie było szczególnie blisko, ale uderzenie okazało się tak silne, że bramkarz nie miał szans.
Mecz ma się ku końcowi, a tymczasem udało im się wyjść na prowadzenie. Bawarczycy mogą ruszyć skrzydłem, mają teraz dużo miejsca. Nic z tego jednak nie będzie. Mount ma piłkę. Może być zaraz groźnie. No cóż, z dużej chmury mały deszcz. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Piłka zagrana do Sterlinga. Złe zagranie. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Out po tej udanej interwencji.
Substitution for the visitors. Coming off the pitch,
Jest więc decyzja o zmianie. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry.
Musiala. Coming onto the pitch, number 11, Kingsley Coman.
Dobre ustawienie w defensywie to połowa sukcesu. Znowu są przy piłce. Tak więc przed nami tylko jedna dodatkowa minuta. I słyszymy końcowy gwizdek. Drużyna Chelsea okazała się dla rywali zbyt mocna.
Drużyna musiała drżeć o zwycięstwo do ostatniej chwili. W końcu miała tylko jedną bramkę przewagi, ale ostatecznie to wystarczyło do wygranej.